E, witaj, witaj. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o trzech najważniejszych rzeczach na temat olejków eterycznych. Przede wszystkim olejki eteryczne są naturalne, po drugie są one skuteczne, a po trzecie wydajne oraz też można dopowiedzieć, że są proste w użyciu. E, w dzisiejszym filmiku skupię się na tej pierwszej zalecie olejków eterycznych, a mianowicie to, że są one naturalne, sto procent naturalne i nie tylko z nazwy. Jednakże miejmy świadomość, że rynek olejków eterycznych jest w Polsce, ale także i w Europie, nie jest on prawnie uregulowany, dlatego też każdy producent olejków eterycznych, czy to też taki przydomowy właśnie, w przydomowej destylarni tworzone mogą być olejki, każdy producent, nawet taki przydomowy, może sobie napisać na buteleczce, że olejek jest sto procent naturalny. I z tym też się spotykamy. Jeżeli sobie prześledzimy właśnie wszystkie olejki, które są sprzedawane, czy to w sieci, w, gdzieś w internecie, to na każdym będzie napisane, że jest pure, czysty, że jest naturalny. Jednakże um, tutaj powinna nam się włączyć też lampka, jeżeli widzimy, że niestety jest też ostrzeżenie zawarte na takiej buteleczce, że nie można go stosować, stosować do wewnątrz. Olejki doTERRA są takim ewenementem na rynku mm, światowym nawet, że są one tak wnikliwie przebadane, że możemy stosować je do wewnątrz. Są to olejki klasy terapeutycznej, dlatego musimy no, zdać sobie sprawę, że jest taki ogromny podział. Oddzielmy jedną półkę właśnie tych olejków, których jest większość niestety, aromatycznych, czyli takie typowe zapaszki, które niestety nie mają nic wspólnego z aromaterapią i ze zdrowiem. I druga właśnie część to olejki klasy aro-, aromaterapeutycznej, czyli terapia poprzez zapachy, bo ta druga klasa to są po prostu czyste wyciągi ziół. To są siedemdziesiąt razy nawet silniejsze substancje niż zioła. I ta właśnie ich moc jest, pochodzi z matki, od matki natury i, i tutaj mm, właśnie to ich bezpieczeństwo użycia i skuteczność jest zależne od tej jakości. Jakość tutaj ma przeogromne znaczenie. Ale dokończę jeszcze kwestię tych olejków aromatycznych, które mamy w większości na rynku. Czy to nawet te, które spotykamy w sklepach zielarskich. Ja też Rozmawiam z różnymi sprzedawcami olejków eterycznych, z zielarzami, no i niestety oni sobie wszyscy zdają sprawę, że ten olejek, który jest u nich na półce, niestety nie jest tej najwyższej klasy, nie można go stosować do wewnątrz i najczęściej takie olejki są w jednakowej cenie. Więc to też jest taka druga, uważam, ważna informacja i drugie takie ważne ostrzeżenie, lampeczka, która powinna nam się włączyć, że jedna cena tutaj ma ogromne znaczenie. To, że te wszystkie olejki, czy to lawendowy, czy cytrynowy, czy bergamotkowy, czy kadzidłowiec, czy też po prostu miętowy, czy szałwiowy, one są wszystkie w jednej cenie. To też nie jest prawdą i znaczy to, że po prostu tego olejku czystego terapeutycznego jest tam niewiele. Ponieważ patrząc na cały proces produkcji i proces pozyskiwania niektórych właśnie roślin, ekstrahowania właśnie olejku z tych ziół, nie jest on w każdym przypadku jednolity. Na przykład najtańsze będą cytrusy, bo to jest najprostsza droga pozyskania olejków, natomiast inne olejki, takie jak róża czy kadzidłowiec, tu jest ogromna droga, żeby wyekstrahować czysty olejek eteryczny najwyższej klasy terapeutycznej i on nie może, ta cena nie może też się równać e, e, tak samo jak właśnie z olejkiem cytrusowym. E, więc to jest ważny aspekt. No i niestety prawda jest też taka, że jesteśmy jako konsumenci oszukiwani, ponieważ w większości te, te olejki eteryczne, aromatyczne, a wręcz właśnie zapachowe, one mm, po prostu zawierają w swoim składzie w większości dodatki chemiczne, syntetyczne. To nie są czyste zioła, które nas będą wspierały, tylko wręcz z, z punktu widzenia właśnie aromaterapii mogą być dla nas szkodliwe. Także to trzeba sobie uświadomić, czy zależy nam po prostu na zapachu, czy też na kwestiach takich wspierających nasze zdrowie. Ponieważ tutaj doTERRA bardzo ogromną wagę przykłada do jakości olejku, więc ta um, najczystsza klasa terapeutyczna jest opatentowana takim certyfikatem C P T G, więc tutaj olejek na każdym etapie mm, produkcji jest przebadany wnikliwie, zarówno przez laboratoria wewnętrzne doTERRY, jak i zewnętrzne. Nie ma, albo jest bardzo mało też właśnie na rynku, na rynku olejków certyfikowanych, przebadanych. I to sprawia, że, że po prostu każdy producent może sobie napisać na etykiecie, że jest sto procent naturalny. Natomiast my musimy mieć tą świadomość, że tak nie jest. Bo niestety olejku za piętnaście czy za dwadzieścia złotych nie jesteśmy w stanie wyekstrahować tak dobrej jakości olejku czystego. A tutaj ta czystość i jakość przekłada się na moc olejku. Mm, więc ważne jest miejsce też, gdzie są pozyskiwane, skąd są pozyskiwane rośliny. Tak na przykład lawenda jest pozyskiwana z Bułgarii, czyli tam w tym, w tym kraju są najlepsze warunki dla wzrostu tej rośliny, czyli nasłonecznienie tu ma znaczenie, nawodnienie, pory roku, to wszystko wpływa na moc, jakość takiego olejku. E, na przykład cytrynka pozyskiwana jest z Sycylii, bo tam jest, no wiadomo, tak, ciepło, słonecznie, słońce ogrzewa cytrusy i powiedzmy cytrus pozyskiwany w Polsce nie będzie miał takiej mocy, jakości jak w kraju, skąd jest pozyskiwany, skąd, skąd jest właśnie jego takim rodowitym miejscem. E, tak, a oczywiście też możemy sobie poczytać na e, stronie Source to You, e, ponieważ na każdej buteleczce olejku eterycznego jest zawarta informacja, mm, jakim, znaczy taki numer partii e, na spodzie jest widoczny e, i na stronie Source to You możemy sobie przeczytać, jakim badaniom przeszedł dany olejek, jaki proces właśnie produkcji mm, i żeby mieć po prostu świadomość, tak, że z jakim produktem mamy do czynienia i dlatego nie dziwmy się, że olejek e, czysty, najwyższej jakości terapeutycznej nie będzie kosztował dwadzieścia złotych, bo tutaj cała ta, mm, cały ten proces produkcji za, w tym jest mm, ukryty, po prostu jest to jedno po prostu łączy się z drugim. Jeżeli chodzi o kwestie właśnie naturalne, to myślę, że byłoby wszystko. A, jeszcze powiem, ile potrzeba materiału roślinnego, aby wytworzyć taką piętnastomililitrową buteleczkę olejku eterycznego, na przykład z lawendy. Potrzebujemy około półtorej kilograma materiału lawendowego.
Jeżeli chodzi o cytryny, to około czterdziestu pięciu cytryn. Także powinniśmy sobie zdawać sprawę, jak, jakie to jest przełożenie właśnie na jakość i, i moc takich czystych wyciągów z ziół, które są naszą taką medycyną, medycyną roślin. Mogą nas wspierać, mogą też w pewnym stopniu zastąpić niektóre leki, bo jak wiemy, kiedyś przed laty, dwa tysiące lat temu, pięć tysięcy lat temu nie było medycyny naturalnej. Ludzie leczyli się ziołami, to były czyste zioła, bo nie było jeszcze, nie, to nie był świat jeszcze tak um, e, z, z, zmanifestowany przez, um, opanowany przez um, producentów, tak, czy też przez rynek jakiś konsumpcyjny. Wszystko było po prostu naturalne i można było się w sposób taki naturalny wspierać. Natomiast dzisiaj troszeczkę to wygląda inaczej. Każdy może sobie stworzyć coś, a my mamy po prostu wybór. Co, po co sięgniemy, po jaki produkt, na czym nam po prostu zależy. Także tutaj przymusu nie ma, a jest po prostu ten wybór. Dziękuję.